Siemanko, tutaj jest Skipper499, a to jest jak widzicie GTA 4. Rusjan to jakąś wiadomość wysłał. A, okej. Dobra. Idziemy sobie, robimy misję u Raya. Zobaczymy, co to za misja. No, więc robię cięcie i widzimy się, jak już tam dotrę. Już dojeżdżamy dzisiaj od tej strony, bo troszkę daleko pojechałem. No i zaraz zobaczymy, co tam od nas Ray chce. Więc już jestem cicho.
You sure this guy's all right?
I'm telling you, the guy's good.
You checked him out?
Hey, here he is right here. Phil Niko. Niko Phil.
So you're the guy who got jumped for a couple of million.
Yeah, you gonna pop me for it?
<laughs> No, I've heard good things. Some odd friends, but you know, what are you gonna do?
You're right. I've been keeping bad company.
Oh, you mean this guy? He's okay. Well, he pays up, and he ain't gone states yet.
Very funny, ha ha.
Listen, we got a lot of missing money, and we got a problem with these fucking bikers.
And I've got a problem finding someone.
Yeah, I nearly got something on that.
So we sent some of our boys after the money. Maybe you can deal with the bikers. Calm them down. They're causing trouble on the corner of Bauxite and Exeter.
Sure.
Otherwise, you and Raymond here got a serious problem. The boss has got to get paid. Even when people forget to tell him about things they're working on.
All right, don't bust my balls. What's the point of talking about things unless they become real? <laughs> Yeah, I'm sure you're sure, Phil.
I'm sure.
You of all people.
Now, what the hell does that mean?
Nothing. I mean, come on. You're a guy who knows what's what, right, Phil? Take it easy.
Yeah, okay.
No więc się musimy zająć motocyklistami. Troszkę już sobie zniszczyłem samochód, tam miałem małe stłuczki. No i zobaczymy, co tam w tej misji będzie trzeba zrobić. Podejrzewam już, co tam można, tam prawdopodobnie będzie, ale no to tylko podejrzenia. Gdyż no, misję dawno temu robiłem.
Hey, can I get through?
Dziękuję ogólnie za oglądanie tego odcinka, no i za to w ogóle, że jesteście moimi widzami. No. Bez was raczej bym tego nie nagrywał. Na kanale jest dostępna ankieta. Zobaczcie sobie jaka odnośnie streamków. Może kiedyś w końcu zacznę, powrócę do nich. Ale to się jeszcze okaże.
No i już jesteśmy na miejscu.
You took something that belonged to my employers.
Shit! That's the cocksucker that Johnny ripped off of the diamond loot. Hey, why don't we see if he can keep up with some real American bikers? Hey, let's do this!
Couldn't they make this easy?
Dobra, i jedziemy za nimi. Nie lubię tutaj jeździć motorami niestety. W GTA 5 się przyjemnie jeździ motorami, ale tutaj niestety mi się już strasznie nieprzyjemnie jeździ. No i w GTA San Andreas było fajne sterowanie motorkami, w sensie się fajnie jeździło nimi. Dobra, teraz trzeba jechać tędy. Dobra, widziałem na mapce, że są tutaj, więc wiedziałem mniej więcej jak jechać.
You ain't a biker, asshole! You never will be!
Cholera, nie lubię jeździć w takich miejscach. Przepraszam za przekleństwo ogólnie. Jeżeli to dzieci oglądają, to tym bardziej przepraszam. To raczej jest oskryptowana misja, więc nie będę do nich strzelał. To już jest chyba wyjazd. Tak, wyjazd metra. Teraz już jedziemy sobie, jak widzicie, górną częścią.
Shit! Your friend's body's gonna be smeared from here to Northwood!
Teraz pamiętam tutaj, jak będziemy jechać.
Poor fool.
On tędy jedzie, okej. Pewnie tutaj źle zrobiłem i zgubiłem przez to typa. Dobra, przyznam się, niestety już trzeci raz robię tą misję, kurde. Nie chciałem powtarzać.
We're riding like real Americans. You ain't.
Nie, mogę już go zastrzelić. No i mogę go już zabić. Wziąłem sobie ammo i jedziemy teraz gdzieś indziej. Może jeszcze tego samochodzika ukradnę.
I got rid of those bikers for you. Johnny wasn't there, though.
The other guys is meant to be taking care of him. Don't worry about it, Nicky.
You, lady, out the car.
No. I jedziemy. Takim samochodzikiem. Zobaczymy, jak nam się będzie jechało. I tak, ja sobie może pojadę po samochód tutaj do posiadłości tego. Do posiadłości Faustina. I zrobię cięcie i będziemy się widzieć już pod kryjówką. Bo to nie ma sensu po prostu przedłużać. Ja sobie na spokojnie dojadę. No więc widzimy się za chwilkę.
Oh, I hope that didn't hurt as badly as it looked.
Jednak nie. Jednak Ray nas dzwoni.
Hey, Nicky, you've been a decent earner for me, and I appreciate that. I'm throwing you a bone.
What are you waiting for? Throw it.
There's some fool called Talbot. Talbot Daniels over in the Triangle. He's into me for about 10 G's, and he says he might know something about Florian Cravic.
Florian.
Your days of searching are over, my friend. This guy should point you in the right direction.
Okej. Więc jednak chyba będzie trzeba jechać. A nie, to do Romana dzwonię. Zobaczymy, co tutaj będzie trzeba zrobić.
Hey, Roman, can you do me a favor?
Anything for you, cousin. Just name it. You want some women? I met this.
It's not that. I'm coming to collect you from the apartment. Wait for me there.
Dobra. Teraz tylko weźmiemy sobie ten samochodzik, który po prostu wolę. Nim sobie później też będziemy jeździć. No ale będzie trzeba misję zrobić, to już inna sprawa, ale zaraz się okaże. No, jedziemy sobie tą bryczką, uwielbiam tą jeździć. Jest naprawdę zajebista.
Jedziemy teraz po Romana. Jak widzicie, to będzie lekko dłuższy odcinek chyba. Bo nie będę robił cięcia, jak jadę do Romana, jak tam jechaliśmy do misji. W sensie tam do tych motocyklistów. No chyba, że chcecie, żebym takie coś ucinał, to możecie dać znać. Ten będę po prostu bardziej oglądał to, co robię, w sensie nagrania. Będę lepiej wycinał, żeby były krótsze odcinki, ale to musicie dać znać w komentarzach. Nie będę robił to ankiety. Musicie po prostu zacząć też pisać komentarze, no. Nie obrażę się, jak będziecie pisać z fake kont. <laughs> Nawet jakby to była jedna osoba, no to trudno. Ale w każdym razie chciałbym po prostu wiedzieć, czy podoba się wam tak dłuższe się robią odcinki, czy wolicie krótsze. Dajcie mi znać, bo to no jest ważne, no. Bo jak wam to naprawdę przeszkadza, to mogę więcej wycinać po prostu i wam będzie lepiej to oglądać. A mi to jakiś specjalny kłopot chyba nie zrobi, będę musiał tylko trochę dłużej montować. I tak na razie tylko wycinam fragmenty. No i w sumie tyle. Daję wiadomo te animacje i outro, tak się tam czyta. No zaraz już będziemy pod naszym apartamentem. Za wszystkie spadki FPS przepraszam, może jak będę miał nowy sprzęt, to będzie lepiej, a go będę kupował już niedługo. Więc teraz już jestem cicho.
There you are!
Hello, genius! You are holding me up.
Dobra, spotkamy się z tym gościem, który może wiedzieć, gdzie jest Florian.
I have found Florian Cravic. There's a man, Talbot Daniels, who will lead us to him.
Talbot. I know him from some of the card games I play. So, you're finally going to kill Florian Cravic. You know, if this fucks up, the bad shit's coming down on my head.
Zobaczymy.
What do you mean?
I mean, you fuck up and I take the shit. You kill the wrong guy, and his friends will fuck with me to get to you. I didn't have no scars until you arrived. Now I am practically chopping board. I have so many cuts on me.
You are a rich chopping board.
I worry for you, NB. Sometimes you just gotta let the hate go. You really going to feel better once Florian is dead?
Soon, we will find out.
Dobrze, że się o policję nie otarłem.
There he is. Let's go talk to him. He's always at the games being held around Algonquin. Not too good either. I don't think I've seen him win a hand.
Hey, I hear you know Florian Cravic. Where is he?
Florian Cravic? I don't know what you're talking about.
I've been head-to-head with this guy a few times, NB. I know his tells. He's lying.
Roman, what's this about?
He doesn't act well under pressure, NB. Beat him a little.
All right already. There's a guy I know, likes to be called Florian Cravic at, certain moments, lives uptown somewhere.
Show me.
No niestety, teraz trzeba wziąć czteroosobowy samochód. No, jak był przygotowany.
Get in the car, Talbot. Careful.
Roman idioto. Właśnie ty pierwsze się zbierać.
Get me to this place, my friend.
Okay, if I'm right, Bernie's place is somewhere uptown. Can you keep going straight?
Dobra. Muszę teraz obserwować, czy tutaj dokładnie to mówi, żeby nie popełnić błędu.
Okay, I cannot work at this speed. No sirree. All right, man, turn right.
A tutaj w prawo. Niestety nie pamiętam, gdzie to dokładnie się jechało.
Now, where was it again? Don't turn here. Left, okay?
Jak widzicie, niestety tekstury mi się wczytują, nie wiem, może zwiększy dystans renderowania. I może będzie to jakoś lepiej wyglądało, chociaż wątpię.
This isn't easy. Take a left. It's left now.
Kurde, no nie tędy jedziemy, no. Na pewno nie tędy.
Jeszcze raz.
Okay, think, Talbot, think!
Aż dobrze jechaliśmy. Długo tam wie.
I was really high when I last went to Bernie's place.
Listen, man, can you hurry it up?
Let me think about this. Help! You've taken a car down a one-way street. Turn left here.
Dobra, czyli źle jechałem.
Don't fuck around, Talbot. I have seen this block before.
Straight ahead.
Jedziemy prosto, no, czyli źle pojechałem.
All right, keep going straight.
Wiem, że miałem problem z misją właśnie odnośnie tego typa.
Left on this one.
Nie wiem, czy tam nie musiałem zmniejszyć FPS-ów.
I'm pretty sure it's right here. Left here.
Well, eat my shit!
O dobra.
All right, turn left.
To już kojarzę miejsce. Dobra, to już wiem mniej więcej, gdzie jest.
This is it.
A tutaj, dobra.
This is Bernie's place. Are you going to kill him?
When I'm done with Florian, he will be begging to die. That is the most your friend can look forward to. Get out of here now. You've done your job.
A, czyli jednak rozpocząłem tą misję, okej.
Be calm! Fuck! Calm! Florian! Ovde sam zbog tebe, drkađior! Otvori! Ah! Ah! Florian! I've come for you, Florian.
Oh, go away!
Florian. Jesi to ti?
Niko? What the hell are you doing here?
What happened to you?
Oh, I started working out. You know, toned up the,
Florian? You used to work in the abattoir?
Oh, don't remind me.
Roman? You put on a few vanity pounds. What are you guys doing here? Why did you kick my door down?
I've come to ask you some questions.
It wasn't you, was it?
What wasn't me?
Who set us up? It was you or Darko! I thought it must be him. Oh my God. You think it was me? That's why you are here. You've come to kill me. Well, screw you, Niko Bellic and Fatty Roman. It wasn't me, it wasn't. I wouldn't do that.
Can we stop with the fat jokes, Florian?
It's Bernie now. After I came here, I wanted a complete change, so I became Bernie Crane. I'm sorry about the fat thing. You're still kind of cute.
<laughs> Gee, thanks.
What are you doing here?
Well, I'm a lifestyle coach, and I teach an aerobics class, and I'm in love. He's married. It's so doomed. And he's in politics. <sighs> He's the deputy mayor.
<laughs> Bryce Dawkins? But he's so into family values.
Oh, that's just politics.
Where is Darko?
Dead, I hope! I'm not sure. I heard he was still in Europe or Switzerland or somewhere. But then I heard that you had joined the circus, so information can be unreliable.
We have to find him. We have to find him.
I think he's a bit freaked out. I guess he thought seeing you would answer some questions.
So I see. Well, it's great to see you guys. We must do brunch.
Sure. See you later, Florian.
Bernie!
So, Florian has changed.
Yes.
He's moved on from what happened to you. You should have moved on too. What are you going to do?
He may not be here in Liberty City, but he's still out there. I will find out where Darko Brevic is, and I will make him answer for his actions. We know now that it was him. I need to be alone now, Roman.
Sure. I'll see you later then. Call me, okay?
No dobra, to jednak nie ta misja, tutaj prawdopodobnie będzie kolejna misja. I na tej misji będę miał problemy prawdopodobnie. Więc dobra, zadzwonimy teraz do Raya.
Nicky, you ice him?
He wasn't the one I was looking for.
Too bad, Cheech. I did what I could.
Dobra. Więc robię cięcie i widzimy się już, jak będę przy kryjówce, a to jest bardzo bliziutko, jak widzicie. Więc... Albo nie, nie robię cięcia. Zobaczcie sobie, jak jadę. Już ten samochód sobie zostawimy na następnej misji. Najlepiej chyba jednak zostawić czterodrzwiowy, mi się wydaje zawsze. Nigdy nie wiadomo, czy nie będzie potrzebny czterodrzwiowy.
No więc jak widzicie, komputer planuję kupić już na początku kwietnia. Ale najpierw muszę się doradzić kilku osób odnośnie złożenia komputera, bo nie jestem zbyt obeznany, niestety. I wolę sobie nie zrobić słabego. Jak widzicie, już jest późno, jest która już 21. Na szczęście nie mam jakichś strasznych spadków, więc nie będziecie odczuwać to zbytnio. Dobra.
I hope I get home in time for America's Next Top Model.
Dziękuję za oglądanie tego odcinka, zapraszam do oceniania go, subowania mojego kanału, zapraszam też do obejrzenia moich innych serii.
I've been saying that for a little while.
Może jakąś chcielibyście zobaczyć ponownie, więc dajcie znać w komentarzach. No i też odpowiedzcie odnośnie tego ucinania w misjach, jak się jedzie i nic nie robi, nie dzwoni nikt, nic nie gada niko z nikim. Więc dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, cześć, na razie. Witajcie jeszcze na chwilkę. Niestety zadzwonił do nas gościu, ten agent Ulp. I no, była z nim rozmowa, przepraszam, że jej nie widzieliście, już nie nagrywałem wtedy. A mogłem łączyć jednak, albo nie odbierać. No, ale niestety. W każdym razie, no wiecie, że już dzwonił, tam mówił, że szukał tam, gdzie szukał. <laughs> Coś tam było o armii, z tego co widziałem, ale no... Nie pamiętam dokładnie, co mówił, nie zapamiętałem tego. No w każdym razie, no trudno, no nie widzieliście tego. Jeszcze raz się z wami żegnam, cześć, na razie.